Cześć, z tej strony Michał. Zapraszam, od razu przechodzimy do konkretów. Na pulpit na żywo mam przygotowanych kilka momentów. Jednocześnie zapraszam Cię na webinar, który odbędzie się już teraz, już wkrótce. Zobacz w linku poniżej, w jakim konkursie możesz wziąć udział i przechodzimy od razu na wykresy na żywo.
Patrzymy na świeże wykresy. Co byś powiedział na to, żebym od razu pokazał Tobie najczęściej powtarzający się układ, tak zwany pattern na rynku, czyli to, co od razu możesz wykorzystać po naszym 45-minutowym webinarze. Zapraszam Cię serdecznie na webinar. Będziemy pokazywali, w jaki sposób właśnie Wy wykorzystujecie tego typu patterny w naszej grupie. To już ponad 10 lat. Nasza grupa forexyestrader funkcjonuje od 2010 roku. Tutaj pokazuję część grupy zamkniętej na Facebooku, gdzie tego typu patterny, tak jak Rafał. Rafał akurat jest rok, dwa po kursie, może trochę więcej nawet po profesjonalnym kursie, ale są inni ludzie, inne osoby, które postują dokładnie te same wzory. Jak porównacie tutaj to, co pokazuje Rafał, wzór, który tutaj zaistniał, tego nauczysz się właśnie na naszym webinarze, czyli jak odebrać kilkaset dolarów w jednym tradzie, jak zrobić pierwszy 1000 dolarów, nierzadko w przeciągu 2, 4, pierwszych 6 tygodni, czyli mówimy podczas miesiąca handlu, podczas gdy mamy już profesjonalną wiedzę. Także zapraszam Cię na webinar w linku poniżej, możesz dowiedzieć się więcej na ten temat. Możesz zobaczyć, w jaki sposób pattern numer 2 najczęściej wykorzystywany jest na rynku. Tego dowiesz się od razu na bezpłatnym webinarze. Dla osób, którzy będą usatysfakcjonowani z tej wiedzy, czy z ilości wolumenu przekazanego prostego, ale bardzo skutecznego materiału, te osoby będą mogły się umówić na rozmowę mentoringową w ramach kursu na żywo, który startuje, czyli kontynuacji takiego kursu bezpłatnego, gdzie pokazuję na webinarach najpierw otwartych tego typu wiedzę, jak wy tradujecie, tak? W jaki sposób tutaj, zobacz, to jest ten sam układ, tak? To jest powtarzający się układ, wejście w rynek, dalej tak zwana kolokwialnie mówiąc obsuwa na rynku, czyli większa podaż, czyli sprzedaż, inaczej rzecz ujmując spadek po prostu, tak? Obstawienie spadku na rynku. Także to są wasze transakcje różnych ludzi w grupie, które pokazuję co jakiś czas, czy na otwartym webinarze będziemy więcej na to spoglądali. Szybko nauczysz się w przeciągu pół godziny, w jaki sposób wykorzystywać najczęściej powtarzając się pattern, jak on funkcjonuje na różnych instrumentach, tak jak złoto, euro, dolar, S&P 500, ropa. Jest tego troszeczkę więcej, także spojrzymy na to na żywo, a z osobami, które będą chciały agresywnie rozwinąć się o kolejne 3-5 lat, ale na przestrzeni 3, 4, 5 tygodni zajęć. Będziemy się słyszeli również w dalszej części zajęć na żywo. Pozdrawiam. W komentarzu poniżej możesz wziąć udział w konkursie, powtarzam, do wygrania jest kurs o wartości 15 tysięcy złotych, czyli pełny kurs mentoringowy 3-miesięczny.
VIP w pełnej opcji 12 kursów na wideo i całego 3-miesięcznego szkolenia online na żywo. Także to jest taki pełny pakiet VIP-owski szkolenia, który rozlosujemy pośród komentarzy, które będą pod spodem w linku, który Wam prześlemy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia na spotkaniu. Hej!